Przede wszystkim gwarantujemy leczenie.
Idealna opcja dla tych, którzy bardzo często pracuję na eventach i widzę przez zmęczenie różne fundacje, którzy zbierają na szczytne cele i bardzo często pojawia się wymówka, ale ja nie mam gotóweczki, to ci nie wpłacę i tacy ludzie odchodzą, nie pomagają.
Bardzo się ono zresztą zmienia i rozwija dzięki nowym lekom i nowym odkryciom, bo program dedykowany chorym na szpiczaka jest jeden program lekowy, ale zmieniły się leki i doszły nowe leki do tego programu i to jest naprawdę duża rzecz, wydajemy na to sporo pieniędzy, tak żeby tych pacjentów możliwie zabezpieczyć w to, co daje współczesna medycyna.
A tu się okazuje, że po pierwsze fundacje mają teraz terminale płatnicze, ale po drugie mamy dobromat, czyli takie stacjonarne, ale też mobilne urządzenie, bo można na różne eventy go zabierać.
U nas zresztą są bardzo silne ośrodki w kraju w ogóle, ale w Wielkopolsce w szczególności, bo mamy kilka oddziałów stacjonarnych, ale także opieki dziennej, no i bardzo silny ośrodek leczenia szpiczaka i w ogóle hematologiczny w Poznaniu, w szpitalu klinicznym, jeden z najlepszych w kraju, mogę powiedzieć, z troszkę regionalnego patriotyzmu.
Podchodzicie, wybieracie sobie, na który cel chcecie wpłacić, tu jest taka opcja wpłać darowiznę i teraz tak, mamy do wyboru albo pokój do dziennej chemioterapii w szpitalu Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Poznaniu, albo pokój do fizjoterapii w szpitalu Rydygiera w Toruniu.
To dzisiejsze spotkanie, myślę, że także w kontekście wsparcia tych pacjentów jest szalenie ważne i cieszę się, że się odbywa ponownie w Poznaniu i dużo pacjentów, rozmawiałam z lekarzami, z panią profesor Gil i, i lekarzami, którzy leczą tych chorych, że mnóstwo pacjentów, których, którzy mogli sobie już na to pozwolić, jest tutaj dzisiaj, bo to jest dla nich miejsce integracji, ale także em, pokazywania, jak należy dbać o swój dobrostan, o swój stan zdrowia, żeby wzmacniać organizm i żeby cały czas jakby utrzymywać dobrą formę.
Wybieracie, który chcecie, albo dziesięć, albo dwadzieścia, albo trzydzieści, albo czterdzieści, albo pięćdziesiąt, albo inna kwota. Przykładacie telefon, kartę, albo zegarek, bo niektórzy teraz zegarkiem i to trwa piętnaście sekund. I nic więcej nie trzeba. I to jest cudowna okoliczność. Także słuchajcie, wchodźcie dzisiaj. Ja wpłaciłem, ale wpłaciło też dużo osób, bo mamy dzisiaj kwotę, uwaga, czekamy, aż nam się odświeży. Dobromat, zaraz tutaj będzie dokładna kwota. Jak wcześniej podchodziłem, to było prawie osiemset złotych, a teraz dziewięćset sześćdziesiąt trzy.
I, i także jest mnóstwo osób, którzy nie przeszło tej choroby i oby nigdy tego, tego nie zaznali.
Ale pięknie ci poznaniacy wpłacają, nie? Tak się mówi o poznaniakach, a tu proszę bardzo, jak dzisiaj szastają.
Dla nas wszystkich to jest przykład, jak sobie radzić z chorobą. Bardzo się cieszymy z zaproszenia od organizatorów i w ubiegłym roku też tak było i w tym roku tak.
Namiotu rejestracyjnego obok biura zawodów, obok koleżanki o imieniu, obok Kaśki.
Jest mnóstwo osób, które nie tylko przychodzą ekus sobie wyrobić, ale przy, przychodzą po informacje, przychodzą po jabłuszka, zapraszamy, mamy zapas, zdrowy tryb życia, dzieci, oferujemy stoiska dla dzieci, możemy się nimi nawet zaopiekować w międzyczasie.
Między Kasią a... Między jedną Kasią a drugą. Między jedną Kasią a drugą jest Dobromat. Przecież to jest cudowna rzecz. Poznajcie się, Kasia, Kasia. Witamy bardzo serdecznie. I tu jest Dobromat. Zapraszamy Państwa, to jest cudowne urządzenie. Jeszcze biuro zawodów działa, czyli jeszcze...
Bardzo się cieszymy, że nasze stoisko jest tak popularne.